Ogólnie chciałem tu dać info dla wiernych fanów, bo jest stworzony do lajkowania. Pod filmikiem w opisie dam, gdzie macie lajkować naszego profilu. Ciągle banują. Myślę, że tym, co oni robią, banują, to oni się, że oni pokażą, że my mamy się poddawać. Zapomnijcie o tym, bo trolle, gimbusy nie, nie wiedzą, że w każdej chwili można stworzyć stronę. W każdej chwili. Można ileś ten tysięcy mieć sztuk. A po prostu banują z tego powodu, że im się nudzi. Zazdroszczą to, że coraz więcej robimy filmiki, różne tematy. Ich to kurwa drażni. Ich to drażni krytyka jebana. I banują, banują. Ja też zacznę banować ich strony. Tych trolli, gimbusów. Coś jest za coś. Ktoś mi tutaj robi, pokazuje, że on jest mocny w gębie. Zobaczymy, jak będzie yy, banowanie stron ich. Wystarczy ileś ludzi zaprosić do banowania i już w tym sądził jest kasacja. Że trolle gimbusy myślą, że my się boimy i mogą ich obskoczyć jak chcą. Ogólnie jest takie kobra, jest tam. Zapraszam do lajkowania, do propsowania naszego face'a ogólnie. I my się nie boimy tych trolli i gimbusów, bo oni chuja mogą zrobić. Krótko na temat. To, że oni banują, wystarczy stworzyć nowe, nową stronę. I mogą patrzeć w dupę. Krótko na temat. Zapomniałem, że oni nie mają mózgu, kurwa. No ale wystarczy stworzyć i już się ma. A bananowanie takiego kanału, czy face'a, ja z tego kurwa wyrosłem. Z tego wyrosłem, żeby komuś banować. No oni banują, bo zazdroszczą, bo nie umią przyjąć krytyki dla siebie. Pokazałem, jak, jak tu jest być mocny. Są chuja mocni. Krótko na temat. Pozdrawiam.